Czarny krążek, klasycznie. Ja jestem ogromną miłośniczką czarnego krążka. I to jest też tak, dla mnie taka
Mela Koteluk, a właściwie Malwina Koteluk, to artystka, która nie potrzebuje skandali, żeby przyciągać uwagę. Wystarczy jej głos, który brzmi jak szept snu w uchu świata i słowa, które spadają na duszę jak liście w ciszy jesiennego wieczoru. Urodzona w Sulechowie, wychowana w cieniu zwyczajności, Mela od najmłodszych lat nosiła w sobie coś nienazwanego, coś, co nie pasowało do prostych definicji dzieciństwa. Zamiast mówić głośno, słuchała. Zamiast biegać za innymi, patrzyła w niebo. A potem, kiedy miała 8 lat, wydarzyło się coś, co wielu mogłoby uznać za przypadek, ale dla niej było jak znak. Usłyszała po raz pierwszy piosenkę Kate Bush i zrozumiała, że głos może być mostem między światem widzialnym a tym, co ukryte pod skórą codzienności. Przez lata budowała w sobie tę przestrzeń, w której słowa spotykały się z ciszą, a muzyka była czymś więcej niż melodią, była schronieniem, ucieczką, czasem także raną. Nikt nie zauważył, kiedy zaczęła pisać do szuflady teksty, które wydawały się zbyt mądre jak na jej wiek, zbyt smutne jak na jej uśmiech, zbyt głębokie jak na świat, który domagał się powierzchowności. W Warszawie znalazła przestrzeń, by oddychać, choć to właśnie tam pierwszy raz poczuła, że samotność może mieć smak betonu i zapach deszczu w metrze. Pracowała z muzykami, którzy byli legendami, ale zawsze wracała do tego jednego zdarzenia z dzieciństwa, które nie dawało jej spokoju. Tamtej nocy, gdy ojciec nie wrócił do domu, a matka z twarzą spokojną jak martwe jezioro, po prostu zgasła w oczach dziecka, zapalając w niej na zawsze potrzebę opowiadania historii o tym, co się nie mieści w słowach. Wtedy jeszcze nie wiedziała, że to, co ją boli, będzie kiedyś siłą. Nie wiedziała, że każdy koncert, każda piosenka będzie echem tamtego wieczoru. Ale to wszystko miało nadejść. Na razie miała tylko ten jeden obraz, zgaszone światło w kuchni, ciszę przeciętą dźwiękiem spadającej szklanki i głuche pytanie, które nigdy nie padło, ale rozbrzmiewało w niej przez całe życie, jak refren, którego nie potrafiła zapomnieć. Nikt nie wiedział, że w wieku 19 lat, kiedy śpiewała jeszcze w cieniu cudzych projektów, zniknęła na 2 tygodnie bez śladu, zostawiając jedynie rozgrzaną lampkę nocną i notatnik otwarty na pustej stronie, jakby zamierzała coś zapisać, ale nagle zrezygnowała, jakby zabrakło jej siły lub odwagi, by zmierzyć się z prawdą, która pulsowała w niej od lat jak niezagojona rana.
Nikt nie pytał, co się wtedy wydarzyło, a ona nigdy nie odpowiedziała. Ale tamten czas powrócił potem w piosenkach, które brzmiały jak listy do siebie samej z miejsc, do których nie wraca się ciałem, tylko pamięcią, poszarpaną, niechcianą, ukrywaną. Była wówczas w Berlinie, mieszkała w maleńkim pokoju bez okna, którego ściany chłonęły jej oddechy i odbijały echa szeptów, które nie były jej, albo były zbyt jej, by się do nich przyznać. Wychodziła tylko nocą, gdy miasto spało, siadała na schodach pod wiaduktem i zapisywała kolejne frazy, które składały się w coś, co potem nazwano poezją, ale co było w istocie formą przetrwania, mechanizmem, który chronił ją przed rozpadnięciem się na cząstki. Wtedy też przestała śpiewać, zupełnie jakby straciła głos, choć gardło było zdrowe, a aparat wokalny idealnie sprawny, to dusza milczała, zamknięta w sobie jak ptak uwięziony w klatce wspomnień, których nikt nie znał. I dopiero po powrocie, gdy nikt nie śmiał zapytać o jej nieobecność, zagrała pierwsze akordy, które brzmiały jak echo tamtej ciszy. A w oczach miała coś, co sprawiało, że ludzie milkli i patrzyli na nią jak na kogoś, kto powrócił z miejsca, gdzie nie sięga żadna kamera ani mikrofon. Jej debiut nie był triumfem, był powrotem z wojny, której nigdy nie wypowiedziała, ale która zostawiła ślady w sposobie, w jaki trzymała mikrofon, w tym, jak unikała spojrzeń wprost, jakby każde oczy były lustrem, w którym mogłaby zobaczyć coś, czego bała się od lat. Były też momenty, gdy znikała ze sceny w połowie koncertu. Bez słowa zniknięcia, które tłumaczono słabością, chorobą, stresem, ale które w rzeczywistości były czymś więcej. Jej własnym sposobem na przetrwanie chwil, gdy rzeczywistość przestawała mieć kontury, a ciało stawało się zbyt ciasne, by pomieścić wszystko, co w niej pulsowało. W garderobach zostawały ślady jej obecności, porzucone buty, rozdarte nuty, lusterka odwrócone do ściany, jakby nie chciała, by cokolwiek odbijało jej twarz. Ci, którzy ją znali, mówili szeptem, że czasem siedziała godzinami w ciemności, z rękami zanurzonymi w misce z lodowatą wodą, jakby próbowała wymazać ze skóry coś, czego nie da się nazwać, ale co było realne, namacalne, oblepiające jak cień. Nikt nie wiedział, że przez całe dzieciństwo mówiła do siebie w obcym języku, który wymyśliła, bo polski był zbyt blisko, zbyt bolesny, zbyt obciążony. Nikt nie wiedział, że przez lata nie potrafiła patrzeć w lustro bez odruchu lęku, jakby bała się, że zobaczy nie swoją twarz, tylko oczy matki w tamtej jednej chwili, gdy ich dom przestał być domem, a stał się zimną kulą milczenia, kręcącą się pośród niepowiedzianych słów.
Była artystką, ale też cieniem, kobietą złożoną z tajemnic, które nigdy nie wypłynęły na powierzchnię, ale zawsze były obecne, pulsujące pod skórą jej twórczości, której słuchało się nie uszami, ale sercem. W każdej nucie była samotność, której nikt nie chciał. W każdej pauzie wspomnienie czegoś, co nie miało prawa się wydarzyć, ale się wydarzyło. Przez pewien czas pracowała z ludźmi, którzy widzieli w niej tylko głos, nie człowieka, ale ona pozwalała na to, bo to było łatwiejsze niż wyjaśniać, że każda piosenka jest jak klucz do zamkniętych drzwi, których nikt nie powinien otwierać. Były też sny. Sen o spadaniu w studnię bez dna, który powtarzał się latami, tak realistyczny, że budziła się z siniakami na łokciach i zadrapaniami na kolanach, jakby naprawdę walczyła o życie w przestrzeni, która istniała tylko w jej głowie, ale zostawiała ślady w ciele. Była kobietą, która nauczyła się funkcjonować na granicy między jawą a snem, między dźwiękiem a ciszą, między życiem a czymś, co życiem nie było, ale nie dało się od niego uciec. I to właśnie ten stan zawieszenia sprawił, że jej twórczość była jak obrzęd, rytuał przejścia, w którym każdy, kto słuchał, musiał coś zostawić. Przekonanie, że znają naprawdę, że sztuka to tylko muzyka, że piękno nie ma ciemnej strony. Bo Mela Koteluk z jej delikatnością była jak tafla lodu, piękna i przejrzysta, ale wystarczyło stanąć zbyt długo, zbyt ciężko, by pękła, odsłaniając głębię, której nikt nie był gotów zobaczyć, a której ona nie potrafiła już dłużej ukrywać. Były momenty, kiedy wydawało się, że zaczyna oddychać pełniej, kiedy z pozoru zwykłe poranki w jej warszawskim mieszkaniu, pachnące kawą i kurzem książek, układały się w coś, co przypominało normalność, ale to było złudzenie. Spokój u niej nigdy nie przychodził sam. Zawsze musiał być okupiony czymś, a najczęściej była to samotność, długa i głęboka jak jezioro w środku lasu, którego nikt nie zna, ale które istnieje naprawdę. Ludzie, którzy ją mijali, często nie mieli pojęcia, że tego samego ranka, kiedy pojawiła się uśmiechnięta na spotkaniu z wydawcą, kilka godzin wcześniej płakała skulona w rogu sypialni, ściskając w dłoniach fotografię z dzieciństwa. Jedyną, na której jeszcze widać oboje rodziców, jeszcze nierozdzielonych, jeszcze nie obcych. Miała sposób chodzenia, który sprawiał, że zdawała się lekka jak powietrze, niemal przezroczysta. Ale to było tylko pozory, bo niosła w sobie ciężar pokoleń, opowieści, które nigdy nie zostały wypowiedziane, przemilczenia, które zakorzeniły się w niej jak ostre szkło pod skórą. Nie lubiła mówić o początkach kariery, bo wtedy wszystko działo się zbyt szybko. Kontrakty, sesje zdjęciowe, programy śniadaniowe I ta nagła potrzeba ludzi, by ją określić, nazwać, włożyć do pudełka z napisem alternatywna lub poetycka. Jakby można było zredukować jej istnienie do kilku słów w artykule. Tymczasem dla niej muzyka nie była produktem, była ratunkiem. Kiedy pisała Melodia ulotna, robiła to w nocy, w piżamie, z kotem śpiącym na klawiaturze, a łzy kapały na kartki, bo to nie była piosenka, to był list do samej siebie sprzed lat, tej dziewczynki, która siedziała za szafą w pokoju ojca, słuchając, jak dorośli krzyczą i milkną jednocześnie. Później, gdy piosenka stała się przebojem, wielu gratulowało jej sukcesu, ale nikt nie zauważył, że ona wcale się nie cieszyła, bo każdy aplauz przypominał jej, że z bólu można zrobić coś pięknego, ale to nie znaczy, że ten ból znika. Na scenie była inna, wyprostowana, magnetyczna, pewna, ale nikt nie wiedział, że tuż przed wyjściem na koncert potrafiła wymiotować z nerwów, że jej ręce drżały tak bardzo, iż nie była w stanie sama zapiąć guzików w sukience, że przed jednym z występów w Poznaniu chciała uciec przez tylnie drzwi, zostawić wszystko, wrócić do Sulechowa i schować się w ogrodzie babci pod starą jabłonią, gdzie świat był jeszcze prostszy, cichszy, nieskażony tym wszystkim, co przyszło później. Miała obsesję na punkcie światła. Zawsze sama ustalała, jak ma być oświetlona scena, unikała zbyt mocnych reflektorów, bo bała się, że zbyt wiele zostanie odsłonięte, że publiczność zobaczy nie tylko artystkę, ale i pęknięcia, których nie udało się skleić. Zdarzały się miesiące, gdy znikała całkowicie. Telefon milczał, media spekulowały, a ona była wtedy w górach, sama, bez internetu, bez lustra, z zeszytem pełnym myśli, które nie chciały być piosenkami. Tam pisała o śmierci, o kruchości, o chwilach, które zmieniają wszystko, nawet jeśli wyglądają banalnie, jak tamten dzień, kiedy podczas spaceru zobaczyła w śmietniku stary magnetofon, identyczny jak ten, którego używała jej matka do nagrywania bajek. Podeszła, dotknęła go i nagle wszystko wróciło. Głos matki, zapach dymu papierosowego, dźwięk kasety, która się zacina i to jedno zdanie nagrane w nocy. Przypadkiem, które słyszała tylko raz, ale którego brzmienie zapamiętała na zawsze. Nie potrafiła już potem spać spokojnie. Są tacy, którzy mówią, że Mela żyje w innym rytmie niż reszta świata, jakby czas dla niej płynął inaczej, wolniej, głębiej, bardziej rytualnie. Ale prawda jest taka, że ona po prostu słyszy więcej dźwięków, emocji, historii i czasem to, co słyszy, bywa nie do zniesienia. Dlatego raz w roku zamyka się w pokoju w starej willi nad morzem i przez 7 dni nie odzywa się do nikogo. Siedzi przy oknie, patrzy na fale i zapisuje sny. Sny, które wracają w kółko, zawsze ten sam motyw.
Dom z drzwiami, które się nie otwierają, głos ojca wołający z drugiego pokoju, którego nigdy nie można odnaleźć. Ale to wszystko, milczenie, sny, dźwięki, jest częścią jej sztuki, nieodłącznym elementem melodii, która nigdy nie brzmi do końca radośnie, nawet jeśli rytm jest taneczny. Bo Mela Koteluk nie pisze piosenek, żeby bawić. Ona pisze, żeby przeżyć i żeby ocalić te drobne fragmenty siebie, których nigdy nie udało się wypowiedzieć na głos. Nie miała wielu miłości, nie dlatego, że nie pragnęła bliskości, ale dlatego, że zbyt dobrze znała cenę, jaką trzeba zapłacić za zaufanie. Pierwszy raz zakochała się w kimś, kto nie istniał naprawdę, był poetą, którego czytała nocami, który w słowach układał świat lepszy niż ten, który znała. Miał na imię Julian i zginął 30 lat przed jej urodzeniem, ale dla niej był prawdziwszy niż mężczyźni, których spotykała w barach po koncertach z oczami pełnymi zachwytu, ale bez zdolności słuchania ciszy. Kiedy w końcu pozwoliła sobie na coś więcej niż wyobrażenie, zrobiła to z mężczyzną, który milczał tak samo jak ona. Fotografem, który rozumiał cienie i nie bał się ich. Przez chwilę byli szczęśliwi. Przez krótką chwilę, która smakowała jak muzyka grana o 4 rano, gdy świat jeszcze śpi, a serce bije zbyt głośno. Ale on pewnego dnia sfotografował ją śpiącą, bez zgody, bez zapowiedzi i coś w niej pękło. Bo dla niej sen był jedynym miejscem, gdzie mogła zniknąć naprawdę. I nikt nie miał prawa tam wchodzić. Odeszła bez słowa. Zostawiła mu kartkę z cytatem: „Tylko cichość mnie nie rani”. Nigdy więcej się nie zobaczyli. Były też inne relacje, przelotne, intensywne, jak letni deszcz w mieście, ale żadna nie trwała. Ona zawsze wybierała muzykę, bo tylko muzyka nie zadawała pytań, nie wymagała wyjaśnień. Tylko muzyka przyjmowała wszystko. Ból, lęk, pamięć. Podczas jednej z tras koncertowych w Niemczech zasłabła po zejściu ze sceny, nie przez zmęczenie, lecz przez atak paniki, który rozszedł się po jej ciele jak ogień. Zwinęła się w sobie jak dziecko, odmawiając rozmowy, jedzenia, nawet dotyku. Przez 3 dni nie wstawała z łóżka hotelowego. Kiedy jej menedżer w końcu zdołał do niej dotrzeć, usłyszał tylko jedno zdanie: „Ja już nie potrafię wrócić”. Nikt nie wiedział dokładnie, wrócić skąd, do czego, do kogo. Później, kiedy media zaczęły zadawać pytania o przerwy w koncertach, odwołane występy, niewydane albumy, milczała. Zamiast wywiadów publikowała haiku w internecie. Krótkie, niespokojne, drgające jak krople na szybie.
Fani uczyli się czytać między wersami, szukali ukrytych znaczeń, nie wiedząc, że czasem to nie były metafory, tylko dosłowne opisy tego, co przeżywała. Zgasło światło w środku mnie, zostawiło echo. Napisała kiedyś i nikt nie wiedział, że tego samego dnia była blisko decyzji, z której nie ma powrotu. Miała rytuał, którego nikt nie rozumiał. Przed każdą nową płytą spędzała 7 nocy bez snu, komponując jedynie przy świecach, bez prądu, bez ludzi. Mówiła, że muzyka przychodzi do niej tylko wtedy, gdy ciało przestaje istnieć, gdy zostaje już tylko drżenie. I rzeczywiście, jej utwory miały coś z transu, z modlitwy, z krzyku, który nie zamienia się w dźwięk, ale w drganie powietrza. Wśród setek listów, które dostawała od fanów, był jeden, który zatrzymała, napisany dziecięcym charakterem, bez adresu zwrotnego, zawierający tylko jedno zdanie. Twoje piosenki są jedynym powodem, dla którego nie milczę. Trzymała go w portfelu przez lata, jak talizman, jak odpowiedź na pytanie, którego sama nie umiała zadać. Jej matka, która przez większość życia milczała, raz tylko przyszła na koncert. Nie usiadła w pierwszym rzędzie, ale gdzieś z tyłu, w cieniu. Po wszystkim nie powiedziała nic. Tylko podeszła do niej za kulisami, spojrzała w oczy i szeptem zapytała, czy to wszystko boli cię mniej, kiedy śpiewasz? Mela nie odpowiedziała, przytuliła ją pierwszy raz od 10 lat. I wtedy zrozumiała, że nie musi wszystkiego naprawiać, że jej rolą nie jest leczyć przeszłość, ale zamieniać ją w dźwięk, który pozwoli innym oddychać. Choćby na chwilę. To była noc, po której napisała utwór, którego nigdy nie opublikowała. Był zbyt prawdziwy, zbyt intymny. Mówiła o nim tylko raz w rozmowie z przyjacielem. To jest piosenka, którą chciałabym, żeby ktoś zaśpiewał dla mnie, gdy już mnie nie będzie. Pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, w skrzynce pocztowej znalazła kopertę bez nadawcy, bez znaczka, pożółkłą, jakby przeleżała dekady w jakimś zapomnianym miejscu. W środku był wycinek z lokalnej gazety sprzed 30 lat. Krótka notatka o wypadku na leśnej drodze pod Sulechowem. Auto osobowe, kierowca bez imienia, pasażerowie nieznani, jeden ranny, drugi zaginiony. Nic nie było podpisane, nic nie było wyjaśnione, ale Mela zamarła. Znała tę drogę, znała tamten las i znała uczucie, które przeszyło ją na wskroś, kiedy przeczytała ostatnie zdanie notatki: śledztwo umorzono z braku dowodów. To był początek nowej obsesji, nieplanowanej, niespodziewanej, ale całkowicie pochłaniającej. Zaczęła przeglądać stare akta, szukać śladów, jeździć na prowincję pod pretekstem pracy twórczej, odwiedzać archiwa, rozmawiać z ludźmi, których nie znała, ale których spojrzenia były zbyt unikające, by nie kryć w sobie czegoś więcej.
W piosenkach pojawiły się dźwięki inne niż dotąd, surowe, zgrzytliwe, jakby z wnętrza starego magnetofonu. Jej głos zmienił barwę. Był niższy, bardziej chropowaty, jakby z każdą nutą próbował rozdzierać zasłonę wspomnień, które nie należały tylko do niej. A dziś, gdy słuchasz jej piosenek, nie wiesz już, czy śpiewa dla siebie, czy dla ciebie, bo w głosie Meli Koteluk kryje się coś, co trudno opisać. Coś między szeptem a wyznaniem, między bólem a nadzieją. Coś, co czyni jej twórczość nie tylko muzyką, ale przeżyciem. Może nigdy nie poznamy całej prawdy, może nigdy nie dowiemy się, co wydarzyło się wtedy, w tym lesie, ani dlaczego niektóre piosenki brzmią jak modlitwy za tych, których już nie ma. Ale jedno wiemy na pewno: Mela Koteluk to artystka, która nie ucieka przed cieniem. Ona go oswaja i zamienia w dźwięk, który zostaje w nas na długo po tym, jak zapadnie cisza. Jeśli chcesz poznać więcej takich historii, prawdziwych, poruszających, skrywanych latami, zasubskrybuj nasz kanał. Czeka tu na ciebie jeszcze wiele opowieści, które nie dają spokoju, bo niektóre dusze śpiewają ciszej, ale to właśnie one mówią najwięcej.